Zaprosiliśmy gości do klubu Kombinator w Nowej Hucie, żeby opowiedzieć o tych rzadziej odwiedzanych obozach dla uchodźców w Jordanii.
Wspieram Polską Misję Medyczną, ponieważ jako medyk pomagam osobom potrzebującym.
Znam rejon, w którym misja pomaga. Byłem żołnierzem na misji O N Z na Wzgórzach Golan.
Pomaga ludziom w trudnej sytuacji, w miejscach, gdzie żyje się dużo gorzej niż w Polsce.
Robią masę dobrych rzeczy na, na świecie.